Okres wakacyjny za nami. Dzieciaki wracają do szkoły, a wraz z nimi rusza kolejna edycja Bezpiecznej Drogi do Szkoły, czyli akcji, która jest z nami tak naprawdę każdego roku. W tym roku również rusza kampania edukacyjna Zwolnij przy szkołach, która przede wszystkim będzie polegała na informowaniu kierowców i innych uczestników ruchu drogowego o tym, żeby w okolicach szkoły zachowywali ostrożność, żeby zdjęli nogę z gazu. Komenda Główna Policji nawiązała współpracę po raz kolejny z firmą Neptis, z aplikacją Janosik. Tak jak w poprzedniej edycji, gdzie przed wakacjami ruszyliśmy z kampanią Zwolnij Niebezpieczny Punkt, tak właśnie teraz kontynuujemy również tą kampanię w ramach Bezpiecznej Drogi do Szkoły. Do tych niebezpiecznych punktów, które wcześniej znajdowały się w aplikacji, doszły również punkty przy szkołach, które gdzieś mogą stwarzać jakieś zagrożenie, aby kierowcy jednak zwrócili uwagę w tych miejscach, zdjęli nogę z gazu i mieli świadomość, że już w tym okresie mogą na drodze pojawić się dzieci. Przed wakacjami, to znaczy przed rozpoczęciem roku szkolnego, jeszcze w okresie wakacyjnym, policjanci ruchu drogowego prowadzili również, jak co roku, lustrację tych miejsc, lustrację dróg przy szkołach, sprawdzali oznakowanie, sprawdzali zabezpieczenia. No, możemy powiedzieć, że w tym roku było mniej nieprawidłowości niż w latach ubiegłych. Mamy nadzieję, że ta tendencja będzie się utrzymywać. Drodzy Państwo, wraz z rozpoczęciem roku szkolnego apelujemy w tym miejscu również do rodziców. Apelujemy do rodziców, którzy będą swoje pociechy do szkoły przywozić, ponieważ niejednokrotnie w latach ubiegłych również widzieliśmy nieprawidłowości w przewozie tych dzieciaków. Pamiętajcie, że nawet niby krótki odcinek przewiezienia dziecka do szkoły może okazać się jednak zagrożeniem. Pamiętajmy, żeby te dzieci przewozić odpowiednio przypięte w odpowiednich urządzeniach. Pasy mają być odpowiednio zapięte, dzieciaki nie mogą być na siedzeniu niezabezpieczone. Kiedy jeździmy później do szkół, bo zaczynamy również jako profilaktycy tak zwane nasze tournée po szkołach i jeździmy do dzieci z informacjami, z kampanią edukacyjną, dowiadujemy się bardzo dużo na temat tego, jak wasze pociechy są do tej szkoły przywożone, także apelujemy już z tego miejsca. Również wraz z Bezpieczną Drogą do Szkoły na terenie naszego województwa Mazowiecka Drogówka rusza z kolejną edycją kampanii Kierowco nie polujemy na zebrach, co tutaj w naszym regionie i na terenie całego właśnie garnizonu mazowieckiego nie jest nam obce. Jest to już kolejna edycja tej kampanii, gdzie dzieciaki włączają się bardzo chętnie. Dzieci również w tym roku będą włączały się w kampanię, będą wychodziły w okolice przejść dla pieszych, w okolicach swoich szkół, będą pikietować, żeby zwrócić uwagę kierowców na tą swoją obecność właśnie w okolicy szkoły. Pamiętajmy, że dziecko, zwłaszcza to w wieku szkolnym, wczesnoszkolnym, przedszkolnym, nie ma jeszcze, drodzy Państwo, odpowiedniej percepcji. Nie potrafi dobrze odnieść się do odległości pojazdu, Jego wzrost jest jednak dosyć jeszcze niski, więc ciężko jest czasami zauważyć go przy tej drodze. Także to z perspektywy kierowcy bardziej należy to szczególne zachowanie tej ostrożności przy szkole, bo wie, że to dziecko może się tam znaleźć.